Nie strzelać. Czekać. Spokojnie.
Kolejny filmik z terenu. Tym razem szukam ziemianek po chłopakach z Werwolfu, którzy tutaj między innymi się ukrywali. Na pewno tutaj przyjedziemy na wiosnę, tak jak już mówiłem wcześniej, w marcu, jeżeli to wszystko się uda. Teraz tak. Dostałem informację, że muszę wejść w ten lasek i po przejściu jakichś 100 metrów powinny się już zaczynać takie pojedyncze. Dlatego wolę to znaleźć teraz niż w latach, to już jest wszystko zarośnięte, prawda, i kupa kleszczy. Chodząc po takim terenie nie zapominajcie o dobrych butach. Ja mam akurat takie rosyjskie. Muszę przyznać, że naprawdę się sprawdzają w takim terenie. Znajomy kiedyś weszedł w Adidasach. <laughs> To nie minęło 2 tygodnie, jak grypsko oczywiście. <clears throat> Także nie warto było. Chciał się chłopak zahartować, ale niestety no nie wyszło. Bo w mokrych butach dużo nie zwojujemy. Teraz tak. Tutaj mniej więcej muszę się przedostać. Znaczy na chwilę może wyłączę. Jak coś znajdę, to najwyżej włączę kamerkę. Piękna pogoda. Bo chyba coś znalazłem. Tak jak powiedział, idź środkiem, a powinieneś znaleźć jedną ziemiankę. Tak, to jest tutaj to. Teraz to fajnie widać, bo jest zima. Na chwilę wyłączę, bo tam widzę następną. Także jedna ziemianka znaleziona.
Akurat z tego miejsca mieli bardzo dobre pozycje, żeby się ostrzeliwać w razie czego. Jest nawet szeroka. Dlatego zawsze warto sprawdzać takie miejsca wykrywaczem, ponieważ mogli coś po sobie zostawić. Dlatego na pewno tutaj przyjedziemy na wiosnę. Zawsze warto sprawdzić. Dobrze, teraz pójdę może dalej. Także mężczyzna ten miał rację. Jeszcze miał się ze mną skontaktować w razie, gdyby spotkał gościa, który na własne oczy widział, jak tutaj niedaleko stały jedna dywizja pancerna SS, która potem ruszyła dalej w głąb Polski. Tylko on jeszcze nie wie, czy ten mężczyzna, bo to właściwie już jest dziadek, że on żyje. Dlatego to trzeba się jeszcze dowiedzieć, bo wiadomo, ludzie to są coraz starsi i umierają, prawda, z roku na rok. <clears throat> Także jedę dalej. Także na pewno warto byłoby i tutaj posprawdzać na wiosnę. Wiem, że kopałem tam kiedyś z drugiej strony lasu. To też właśnie wychodziło mnóstwo urwiłapek, bo miejsce to było naprawdę ostrzeliwane przez jakiś czas. Dlatego tutaj trzeba było uważać na te miejsca, ale dobrze, ja na chwilę wyłączę. I tutaj jeszcze się próbuję dowiedzieć, bo też szukam miejsca, gdzie właśnie doszło do pierwszego starcia między właśnie chłopakami z Werwolfu a ruskimi.
Bo już po pierwszym starciu było kilku zabitych po stronie Werwolfu. Także jeszcze co do tej ziemianki tutaj. Dam kamerę tak. To w razie czego chłopaki mogli się wycofać. Tam jak jest ten dalsza część lasu, bo to już jest po prostu skoszone teraz. Wycinają jak leci. Jest rów przeciwpancerny, także mogli się wycofać w razie czego <coughs> na następne pozycje. Gdzie też kiedyś tam znalazłem mnóstwo ziemianek. Teraz jeszcze może tutaj poszukam jakiś. Coś się może uda znaleźć. Dobrze, na chwilę wyłączę. Jeszcze nawiązując tutaj do tutejszej huty Ozimek, gdzie w okresie II wojny światowej produkowano m.in. części do okrętów wojennych, samolotów oraz części do czołgów, gdzie tutaj Rosjanie wkraczają na ten teren. Już Ozimek jest praktycznie wyzwolony 23 stycznia. Przystępuje się od razu do produkcji gąsienic do czołgów, które są później wysyłane od razu na front, m.in. do szturmowania Berlina oraz ataku na twierdzę Wrocław, Festung Breslau. <clears throat> Tutaj też co do twierdzy Wrocław, żołnierze broniący się we Wrocławiu są po prostu wnerwieni, że atakują ich czołgi na gąsienicach, które są produkowane tutaj w tej hucie, także byli bardzo zdenerwowani, dlatego też było to jak najbardziej na rękę, żeby wysadzić tutejszą hutę Małopanew. Dobrze, teraz może przejdźmy dalej, ale słuchajcie, strasznie zimno. Jak na razie buciki się spisują. W ogóle wytrzymują tą temperaturę. Dobra, teraz przejdźmy dalej, może jeszcze poszukam gdzieś tutaj jakiś ziemianek. Tak sobie akurat idę tą drogą. Widzę, że są dziury. Dziury po saperkach. Ktoś tutaj sobie kopał już. Może jeszcze jakieś znajdę tutaj ziemianki. Na razie nic, tylko tą jedną.
No jak na razie niestety. O, coś tu jest. Coś tu jest, ale czy jest to ziemianka? Chyba tak. Tak, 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 to jest ziemianeczka. Proszę bardzo. Tylko to jest w formie krzyża, tak jakby, jak widzicie. Tak idzie. I tak, w formie krzyża. Czyli kolejna ziemianeczka. O, teraz ją może będzie lepiej widać. Pod tym kątem. Czyli ona tu szła tak. Tu się troszkę zwęszało, ale to się mogło już zawalić, a tu jest szersze. Tu jest troszeczkę szersza. I tam chyba też ktoś kopał, albo jest jakaś dziura. Nie wiem, ja chyba ktoś kopał. Chyba ktoś... Tak, jest to po saperce. Jakaś dziura po prostu. No dobrze, na chwilę może wyłączę. Czyli gościu miał rację. To jest ich tutaj kilka. Dobra, teraz sobie przejdę dalej. Już słońce zachodzi. W lesie robi się ponuro. Ale jeszcze jest chwila czasu, także może coś się uda znaleźć. <clears throat> A jeszcze co do tych listów i dokumentów, które te młode małżeństwo do mnie teraz przywiozło. Słuchajcie, tego jest... Oni mają tego pełno. To było wszystko zabetonowane w ścianie. To, co mi przywieźli, to jest tylko część. Bo tak naprawdę tego jest masa. Także mówię, jeżeli ta współpraca wypali, to być może będziemy dalej tą sprawę ciągnąć. Także to nie zależy ode mnie, bo te dokumenty zabrali ze sobą.
Taka była ich wola, także uszanuję to. No i zobaczymy, czy się też odezwią w marcu. Także pozdrawiam ich z tego miejsca. No już chyba nie znajdę nic więcej. Tam już jest główna droga. A może na razie wyłączę. Jeszcze na pewno się będę próbował dowiedzieć, gdzie Ruscy zamordowali, jak to się mówi. To najprawdopodobniej była egzekucja, ponieważ też niedaleko stąd Niemcy się wycofywali i mieli przy sobie dużo rannych. To też był problem później, prawda, przy wycofywaniu się. Dlatego też tam się nikt z nimi tak za bardzo nie cackał, dlatego postanowiono, że ich zostawią na miejscu w jednej tutaj gospodzie. Przepraszam, w stodole. Ukrywali się w stodole. Ale jak już tutaj Rosjanie wkroczyli na tę ziemię, no niestety, wiadomo, wszystko przetrząsali, co się tylko dało. No niestety ich znaleźli. I z tego, co mi ten gościu opowiadał, Rosjanie zapędzili jakby tutaj ludność niemiecką, żeby wzięli ich do lasu. Ma mi to miejsce pokazać, gdzie po prostu wrzucono ich do takiego dołu. Tych rannych po prostu nawet nikt nie rozstrzeliwał, tylko wrzucono ich do tego dołu i przysypano ziemią. Że był to straszny widok. Aż niektórzy mieszkańcy do dzisiaj nie chcą o tym mówić tak za bardzo. To ja się nawet nie dziwię, ponieważ na własne oczy widzieli, jak ziemia oddycha. Też do tego chciałem nawiązać, ponieważ o tym mi kiedyś gadał inny zaś znajomy leśniczy. Mówił mi o tym miejscu, tylko ja to tak mu tak za bardzo nie chciałem w to wierzyć, ponieważ on tam sobie lubi wypić. To wiadomo, jak jest alkohol, to jest fantazja. Ale być może miał rację, mówił, że tak samo, że tam Niemców wrzucono rannych.
Tylko że to miejsce nie chciał mi powiedzieć, gdzie jest, natomiast powiedział to innemu znajomemu, który tam pojechał z wykrywaczem, ponieważ tamten się znowu nastawił, że na to, że tam będzie pełno złota, bo jak Niemcy tutaj mieli złote, prawda, pierścienie srebrne na palcach, tylko coś się tutaj nie zgadzałoby się, bo Rosjanie <laughs> tylko widzieli złoto, to by nawet z palcem siekierą odrąbali. Ale słuchajcie, jest zimno strasznie, aż normalnie nie umiem mówić. Taki jest mróz. Może byłoby to niemożliwe, ale się nastawił typowo na złoto i pojechał tam szukać, ale nie wiem, czy tam go coś wystraszyło, czy coś zobaczył. Ale był tam 20 minut i mówi, jak spierdzielał stamtąd, to miał dosyć. Wykrywacz mu zaczął mu tak wariować, że nie wiedział, co się dzieje. Ale też nie chciał powiedzieć, co tam znalazł. No. Także to też jest taka historia trochę dziwna. Ale na pewno przynajmniej pojadę w to miejsce i zobaczę tak. Bo już mniej więcej wiem, gdzie jest to miejsce. Blisko domów. A tak będzie czas, to tam się najwyżej przejadę i coś może nakręcę na ten temat. Tak tutaj się nagrywa. No jakoś jeszcze te baterie dają radę. A że to też jest kolejna historia, ciekawa historia, którą można tutaj w marcu przedstawić. Jeżeli się znajdą chętni. No na razie mam 3 osoby na taką wyprawę tutaj po okolicy. Także cóż, no nie przedłużajmy już dłużej, bo też nie każdego ta peplanina interesuje, prawda? Każdy by wolał też wykopki. Jeszcze jakieś dwa dołki mi się udało tutaj znaleźć. Może podejdę, pokażę. Tak, to wygląda na ziemiankę. Jest jedna, tu jest druga. Także gościu miał rację, że tutaj jest ich kilka. Aha, jeszcze mi się przypomniało, bo ten gość od leśniczego, co tam przykopał w tym miejscu, gdzie wrzucono tych Niemców do dołu, to tak, on się nastawił typowo na szukanie złota, no ale jak wiadomo, <clears throat> Rosjanie, jak tylko widzieli, że coś świeci, czy błyszczy, to nawet na palcu by to siekierą mu odrąbali, te złote obrączki. Także to też jest taka kolejna bajka, że tam złoto czy coś takiego.
Ale wiadomo, każdy tam coś zawsze dopowie swojego. I tak to później wychodzi. Ale co nie zmienia faktu, że stamtąd uciekał raz, dwa, bo długo tam nie wytrzymał. Że jest to dziwne miejsce. Ja się jeszcze będę kontaktował z tym leśniczym. On też troszkę teraz pije, cholera, to będzie z nim problem. Ale może jakoś tam się z nim dogadam. Też jest dziwny człowiek, bo byłem kiedyś u niego w domu, to no, słuchajcie, taką mi historię opowiedział, że ja naprawdę bałem się wracać do domu, nie? Mimo że jestem już dorosły chłop. Ale to, co on mi opowiedział, to słuchajcie, no naprawdę <laughs> głos mi się naprawdę jeżył na głowie. Być może kiedyś to opublikuję. Znaczy opublikuję, jeżeli on na to wyrazi zgodę, bo chciałbym nagrać materiał na ten temat.